Nie mam co z tym zrobić. Dzień dobry. Kalarepka, Franca stara mnie zatka zaraz. Już. Ledwo się wczoraj pożaliłem, dzień dobry Państwu kochanemu, że mam trochę roboty przy teledysku i natychmiast niezawodny pan Andrzej Wodecki mnie poratował. Przysłał bardzo dobry tekst. Ja tu dorzuciłem swoje 3 grosze, ale dosłownie 3, a 97 groszy jest pana Andrzeja. Więc bardzo dziękuję. Bo rzecz polega na tym, że nie mamy ambasadora amerykańskiego u siebie. Od pół roku. Nie ma. No i się zrobiła jatka straszna. Nie wiem, Państwo pewnie słyszeli o tym, ale nie chcę opowiadać, ponieważ wszystko będzie w tekście. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj wywód będzie o tym, jak to mieć nazwisko znane, wielkim może być kłopotem, gdy za złe jest odebrane. Pan Brzeziński, postać zacna, polski mąż przed wojny stanu, a gdy po niej nie mógł wracać, został u Amerykanów. Tam karierę zrobił wielką, spłodził syna, drzewa sadzał, był Cartera prawą ręką, gdy Ameryce doradzał. Jego syn, też pan Brzeziński, zostać ma ambasadorem. Lecz Kaczyński mu zarzuca, że Polakiem jest. To chore. Duda mówi, nie da rady, boś Polakiem, choć za morzem. Na nic USA układy. Oddaj paszport, zostać możesz. Pan Brzeziński dał odpowiedź, że nie czuje się Polakiem, ale PiS na głowie staje, by go zagiąć jakimś hakiem. Nie mnie gdybać ani lajać, nie jest kropka, koniec zdania. Ale co tu dużo gadać, Biden nie jest do ogrania. Ten czy inny ambasador. My nie chcemy, krzyczy Kaczor. Ale czy to się opłaca? Karma zawsze prędko wraca. Lecz głupota czasem sprawia, że powraca w formie pawia. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia. Do jutra. Moje uszanowanie.